Zośka, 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 ach to ty. No kto wymyślił tą Zośkę, że to ma być zimno zawsze? Holender jasny. Zobaczcie, u was też mokro? U nas przychodzi, trochę słońca ma wyjść. Ale jak to będzie? Zobaczymy. Maksymalnie, maksymalnie osiem stopni. Psu to tam wszystko jedno, że padać, nie padać, śnieżyca, zawierucha, aby wyjść. Nie? Jemu to tam nic, rybka. Halo, halo. Milella. No to jest straszne. Mieliśmy dzisiaj jechać na Rodos, robić dalej porządki wiosenne. To zaraz będzie lato, a jeszcze nic nie porobione, prawie nie tyle co trzeba. Za mało. Ani gdzieś pojechać już pod namiot, ani właśnie skuterami. No coś tragicznego. Czerwona kurtka, no a jak? Teraz jest sześć stopni. No i co, Mila, co robimy? Ani to na łabędzie, ani na ptaki, na mewy. Tak się kręcimy. Zobaczymy, no co, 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 co? Pokopać w tym błocie? Nie. Idziemy do domu. Drugi dzień będzie spała. Co począć? Co począć z tą naszą Milką? Tam zabierają zieleń dla człowieka, żeby miał gdzie kapcie założyć. Łowienie, łowienie. Ale czy złowienie? Dzisiaj z pancią pójdziesz, będziesz miała full wypas. No i co, nie? Myszy śpią, gdy pada deszcz? Co? Nie? Nie ma polowania? To jak nie ma, to nie ma. To idziemy. Idziemy do domu. Mi się też nie chce.